Dzień dobry, mam wielką radość i przyjemność w Śniadaniu z Mistrzem przywitać panią Patrycję Dołowy. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Koło mnie pani książka Skarby pod tytuł Poszukiwacze i Strażnicy Żydowskiej Pamięci. Ale mam trochę pierwsze pytanie takie przewrotne. Jeżeli pani ogląda wiadomości z wojny w Ukrainie, na Ukrainie i widzi pani żołnierzy Federacji Rosyjskiej przeszukiwających jakieś domy, wpadających do sklepu, wyciągających jakieś rzeczy. Czy te obrazy po wielu latach nie nakładają się na fragment pani opowieści?
No tak, ja niestety to jest, to jest też taki problem z tym, kiedy się grzebie w, w historii, kiedy się grzebie w opowieściach, że, że znajduje się te analogie, a w tym przypadku jest to tym bardziej przykre, że tak miałam wrażenie, że właśnie jesteśmy tym kolejnym pokoleniem, które, które coś ma szansę uleczyć, a tutaj niestety jakby okazuje się, że wraca, to koło historii się toczy i, i pewne rzeczy wracają i wracają z taką, z taką dużą siłą i z takim samym zaskoczeniem też. Ja tak sobie myślę, że w tych historiach, które, których słucham, też, też to zaskoczenie się pojawia. To, to, to zaskoczenie z tego, że, że jest, że jest normalne życie i nagle ono zostaje bardzo brutalnie przerwane, a ludzie wobec siebie zachowują się w, w, w taki sposób, który, którego nigdy by sobie wcześniej nie, nie wyobrazili. I to, to jest niestety coś, co, co, co mi właściwie codziennie towarzyszy, kiedy, kiedy o tym myślę, że, że, te, że te rzeczy wracają i że, że to wszystko się właśnie tak niestety źle, źle toczy.
A jeżeli te straszne wydarzenia czegoś nas mają uczyć, nie wiemy jak długo ten konflikt potrwa, jakie będą jego skutki, ale obcowanie z taką brutalną siłą wojny może nas uczynić bardziej, to będzie teraz taka przewrotność słowa, czułymi na tą pamięć historyczną, właśnie na pamiątki pozostawione poprzez ludzi, które, którzy byli naznaczeni jako ofiary w okresie drugiej wojny światowej?
No, nie jestem pewna, czy bym zaryzykowała tutaj takie stwierdzenie, że bardziej czułymi, bo sam, sama wojna raczej czyni ludzi pewnie mniej czułymi właśnie na, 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 i na rzeczywistość i też na, na, na te rzeczy przeszłości, bo stawia nas właściwie w tych sytuacjach, w których nas, czy, czy na razie naszych sąsiadów, w tych sytuacjach, w których, w których ci, ci, ci ludzie z przeszłości, nasi przodkowie też byli. Te, te, w tych sytuacjach strachu, lęku o siebie, o, o bliskich i zostawiania za sobą rzeczy, oddawania rzeczy na przechowanie, porzucania miejsc i ucieczki, czy też właśnie stawania do walki. Więc, więc tutaj nie, nie zaryzykowałabym stwierdzenia, że, że stajemy się bardziej czuli. Natomiast tak sobie myślę, że rzeczywiście jest tak, że, że taka sytuacja taka bardzo ciemna, bardzo trudna, bardzo, taka, taka, taka jak, jaką, z jaką się konfrontujemy teraz na przykład. To jest sytuacja, która też pozwala dostrzec, że w tej, że w tej, w tych ciemnościach są takie światełka, które gdzieś tam się, się zapalają i że są ludzie, którzy, którzy są, są gotowi zupełnie bezinteresownie nieść pomoc, są zupełnie bezinteresownie chcą, chcą, chcą wesprzeć drugiego człowieka, którzy się, którzy empatyzują z drugim człowiekiem, którzy się starają jakoś, jakoś w tej sytuacji radzić, nie tylko, nie tylko samemu sobie radzić, ale właśnie też, też gdzieś tam um, dostrzegać tych innych i, i, i tworzyć jakieś takie wzajemne wsparcie. Więc to jest coś, co, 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 co mogłabym powiedzieć i co też dostrzegam w tych, w tych dostrzegałam w tych działaniach na przykład bohaterów mojej książki, że to, to tutaj oni działali w takich okolicznościach, które, które były zupełnie niesprzyjające, w takiej, w takiej, w takiej samotności, z, z taką, z taką dużą determinacją i, i w takiej właśnie w takiej ciem, ciemnym czasie, który, który teraz mamy, gdzieś tam może łatwiej jest nie być takim samotnym, bo te osoby można dostrzec nawet gdzieś tam za rogiem, więc tutaj e, może to. <laughs>
Wiele z tych miejsc, może nie aż tak blisko, ale relatywnie blisko, które opisuje Pani w książce, miejsc właśnie naznaczonych pamięcią, obcowaniem z ludźmi, społecznością, której już nie ma, znajduje się niedaleko Gliwic i mamy taką opowieść, że wielokrotnie przechodzimy koło domu, który kiedyś zamieszkiwał ktoś inny, przechodzimy przez miasteczka, czy przejeżdżamy przez miasteczka, których społeczność całkowicie się zmieniła. Czy pani bohaterowie i pani książka, ona i pani historia przez panią opowiedziana, ona może młodemu czytelnikowi w jakiejś mierze przybliżyć świat tak bardzo złożony i tak bardzo inny niż ten, do którego on przywykł?
Tak, ja myślę, że tak i bardzo się starałam jakby też poprzez tę historię moich bohaterów, którzy, którzy w, ty, w, tym, w tym właśnie kierunku działają, czy też, czy też ich wzajemnych spotkań, które do tego prowadzą, by właśnie trochę odsłonić ten, ten świat, który, który jest gdzieś tam, jak to wszyscy prawie moi bohaterowie mówią, pod spodem. Chociaż go tak naprawdę realnie nie ma, ale tutaj z tą, z tą, z tą trudną historią jest tak, że że, że ten świat, który, który istniał, on nie tylko został zniszczony doszczętnie, ale właśnie to, co jeszcze zostało może nie tyle zniszczone, co właśnie przykryte, zapomniane, zabite deskami, to jest też ta pamięć o nim. I, i myślę, że w ogóle z, z, jest zwykle tak z, z taką historią, którą, która jest może łatwiejsza do przeniesienia, do poniesienia, jest tak, że, że ta opowieść czy, czy historia powoduje, że, że ona jest nam w jakiś sposób bliska. Czasem nawet możemy uczynić jakieś historie jeszcze ważniejszymi, stawiając jakieś pomniki czy pisząc podręczniki. Ja zawsze mam obawy, kiedy taka jedna historia się staje ważna, bo, bo zastanawiam się, co się dzieje wtedy z tymi wszystkimi innymi, które też były istotne w momencie, gdy się działy, a potem gdzieś tam przepadają, ale, ale w ten sposób, w ten sposób działa pamięć, pamięć zbiorowa, pamięć społeczności, więc, więc wydaje mi się, że tak, znaczy, że poprzez, poprzez tę książkę, ale też po, poprzez właśnie zapoznanie się z tym, z tym, co się wydarza w tych różnych miejscach, które ja odwiedzałam, um, można się spotkać z tamtym, z, z tamtym światem w takim sensie, że też mieć tą świadomość, że on istniał i, i co więcej, mając tę świadomość, można spróbować samemu sięgnąć po tą, po, po tę pamięć, można spróbować samemu pogrzebać, samemu popytać, bo, bo to tak, są takie rzeczy, które bardzo często nie są na wierzchu, ale są tuż pod powierzchnią. Jak się zacznie pytać, to one się gdzieś tam pojawiają. Muszą mieć tylko bezpieczną przestrzeń do tego, żeby zostać wysłuchane, żeby się, żeby zostać wyciągnięte spod tych wielu, wielu warstw, które zostały na nie nałożone.
Ale poznawanie historii poprzez kontakt, poprzez rozmowę z drugim człowiekiem, poprzez spotkanie z miejscem i zapytanie się kogoś, co to za miejsce, to jest proces dość złożony, ale czy pani tytuł można też interpretować tak, że ktoś z naszych słuchaczy, z młodych ludzi jest gdzieś na targu staroci, są różne rzeczy wyłożone, ktoś sprzedaje jakieś, no jak sama nazwa mówi, na pchlim targu staroci różne rzeczy.
Mhm.
I nagle wśród tych sprzedawanych rzeczy mogą się pojawić inne, gdzie się pojawia Gwiazda Dawidowa, czy one są związane z praktykami religijnymi, czy z z tradycją, z kulturą, folklorem społeczności Żydów polskich. Czy jak dostrzegamy takie pamiątki, to jesteśmy w stanie zastanowić się nad złożonością losów każdego takiego mini skarbu?
No, historie moich bohaterów pokazują, że samo to dostrzeżenie ich nie wystarczy i że, że z kolei bardzo często właśnie te przedmioty spotyka przez to, że one zostały porzucone albo właśnie zostały jakoś tam zabrane przez kogoś innego i przechodziły przez inne ręce, że one właśnie tracą tą, tą, tą swoją funkcję i znaczenie i zaczynają mieć zupełnie, zupełnie inne historie. Właśnie też jakby w tych przedmiotach te historie nie są, nie, nie, nie są przeniesione, są, są, są nie na wierzchu. I tutaj, tutaj mogłabym przytoczyć historię, którą opowiada na przykład Jacek z Dukli, w której on próbował odzyskać Torę, która, która została przerobiona na, na taką ściółkę w chlebie. Albo, albo historię Mirka ze Szczekocin, który, który opowiada o tym, jak szukali właśnie, jeden z uczniów powiedział o tym, że, że szukają fragmentów, że ktoś gdzieś znalazł, że tam u niego w domu są fragmenty tory, tory, oni przyjechali, okazało się, że owszem są, ale one są pocięte na, na takie troczki. I wielu z tych moich bohaterów, a zwłaszcza, zwłaszcza Mirek powiedział to tak bardzo dosadnie, on jest nauczycielem, o tym, że, że, że właśnie sam, sam, samo to dostrzeżenie nie wystarcza, właśnie zmienia znaczenie tych przedmiotów. Natomiast, że tutaj niezwykle, niezwykle istotna jest, jest też wiedza. On jako nauczyciel mówi o tej edukacji, o tym, że, że nie tylko trzeba dostrzec, ale jeszcze wiedzieć, co to mogło być i to pozwala właśnie, właśnie odkryć te historie, które rzeczywiście te przedmioty niosą i które, które gdzieś tam były ważne dla, dla ich poprzednich właścicieli, że były częścią właśnie jakiejś społeczności, że były częścią historii jakiejś rodzinnej. Do, do tego, do tego potrzebne jest, jest, tak jak pokazują te historie opowiadane przez moich bohaterów, do tego potrzebne jest, jest właśnie coś więcej. To w niektórych przypadkach może być empatia po prostu, bo, bo tutaj akurat Mirek czy, czy też Marek z Zamościa mówią o, o tej edukacji jako nauczyciele, natomiast część moich bohaterów mówi po prostu o tym, że, że coś nagle do nich przemówiło, tak jak na przykład Sławek, który, który chodził i natknął się na, na, na połamane macewy, gdzieś tam po prostu w krzakach i, i od tej pory te macewy zaczęły do niego wołać, jak on to mówi. I rzeczywiście je znajdywał i dostrzegał w różnych miejscach, ale to w jego przypadku było, w jego przypadku było tak, że, że on właśnie no, nazywa to takim bardzo magicznym jakimś, jakimś stanem czy uczuciem Ale, ale myślę, że tutaj właśnie przede wszystkim była ta, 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 to poczucie takiej wielkiej pustki, tego, że tego nie było, że on, on nie wiedział jeszcze dokładnie, co do niego mówi, ale czuł, że, że, że w, tych, w tym miejscu, w którym on żyje, że w tej historii, którą, którą, która właśnie go otacza, czegoś bardzo brakuje.